Witaj, duchu światła. Coś bardzo ważnego się zbliża i ma to związek z wami obojgiem. Dziś, do końca tej wiadomości, coś zostanie ujawnione, coś zaskakującego i przemieniającego. Anioły chcą przekazać ważną informację. Być może czujesz, że przeżywasz dziwne dni, w których niektóre wspomnienia uporczywie wracają, a jedna osoba zajmuje w twoich myślach więcej miejsca niż zwykle. To nie przypadek. Coś w tobie i wokół ciebie zaczyna się porządkować. Jeśli ta wiadomość porusza twoje serce, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej dusz mogło otrzymać codzienne błogosławieństwa oraz słowo pokoju i duchowego ukojenia. Napisz w komentarzach: akceptuję tę wiadomość od aniołów, aby wzmocnić energię prośby. Może próbowałeś to ignorować, udawać, racjonalizować. Może mówiłeś sobie, że to tylko faza, która minie. Ale jest coś w tej więzi, co nie chce umrzeć. To więcej niż tęsknota. To rodzaj przyciągania, które przekracza fizyczność, ale jednocześnie ją obejmuje. Gdy myślisz o tej osobie, ciało odczuwa, skóra pamięta. To tak, jakby dotyk był nadal zapisany w pamięci ciała, nawet jeśli od dawna się nie widzieliście. A gdybyście się spotkali? Wiesz, jakby to było? Byłoby czuło, oddane, intensywne. Ta intensywność nie jest wytworem umysłu. Istnieje. Anioły to potwierdzają. Między wami jest prawdziwa chęć zbliżenia się, dotknięcia, przełamania czasu i przestrzeni, by wrócić do czegoś niedokończonego. Ale ta więź, choć silna, nie jest jedyna. Są inne osoby, inne historie, zobowiązania, uczucia, nierozwiązane sprawy, a czasem nawet aktywne relacje z osobami trzecimi, które nie dotyczą was, ale w jakiś sposób przeszkadzają. Ta osoba, z którą czujesz, że wciąż jesteś związany, przeszła wiele. Miała dookoła siebie zbyt wiele niedojrzałych ludzi, doświadczenia, które nauczyły, że troska i uczucie nie są bezpieczne, że kochanie za mocno rani, że otwieranie serca to zapraszanie rozczarowania. I z tymi lekcjami przyszła obrona, stawanie się powierzchownym. Ta powierzchowność stała się sposobem na ochronę. Unikanie prawdziwego zaangażowania wydawało się bezpieczniejsze niż ryzyko odczuwania. I tak ta osoba zaczęła przyciągać innych równie zdystansowanych.
Ludzi, którzy tylko potęgowały poczucie pustki. Cykl się powtarzał. Im mniej czuła, tym mniej otrzymywała. Im mniej otrzymywała, tym mniej wierzyła w miłość. Aż w pewnym momencie pojawiło się coś nowego. Pojawiło się jak odwrócone lustro, nie dlatego, że było idealne, lecz dlatego, że oferowało coś innego, rodzaj głębi, z którą nie potrafiła sobie już poradzić. Anioły chcą, byś wiedział. Ta osoba również czuje się zdradzona, nie przez ciebie, ale przez doświadczenia, które nauczyły, że miłość to ból, że oddanie to słabość. A teraz, po raz pierwszy ta osoba zaczyna rozpoznawać, że nie jest częścią tego wzorca. Jest wyjątkiem. Kimś, komu zaczyna zależeć inaczej. Nie spiesząc się, nie składając pustych obietnic, lecz z prawdziwą chęcią oczyszczenia wszystkiego, co było wcześniej, zrobienia inaczej, bycia kimś lepszym, pełniejszym, bardziej obecnym. Ta przemiana, choć cicha, jest prawdziwa. Anioły poruszają wszystko wokół tej osoby. Nic nie pozostaje stałe, gdy prawda zaczyna się ujawniać. A prawda jest taka, że nie chce już żyć otoczona ludźmi, którzy nie szanują jej uczuć, ani karmić relacji, które tylko wysysają energię. Może nawet nie wie, ale już zaczęła się oddalać. Zostawia za sobą ludzi, którzy kiedyś wydawali się niezbędni, a dziś tylko przeszkadzają na drodze. Trwa swego rodzaju oczyszczenie, powolne, ale nieustające. Jeśli istnieje ktoś, z kim ma nierozwiązane więzi, niedokończona relacja, ciągnąca się rozmowa z kimś z przeszłości albo nawet toksyczne przyjaźnie, które nadal pojawiają się w jej życiu, te związki są przecinane, bo teraz rozumie, że bycie sobą wymaga przestrzeni. Prawdziwej przestrzeni, emocjonalnej i duchowej. Zewnętrzne wpływy, które kiedyś kształtowały postawy tej osoby, strach przed osądem, potrzeba przypodobania się, niedojrzałość wynikająca ze starych więzi, tracą na sile. Dzięki temu świadomość tego, co naprawdę ważne, zaczyna rosnąć. Jakby wreszcie dostrzegała, że lekkość, którą czuła przy tobie, to coś więcej niż pragnienie, to znak uzdrowienia. Nawet jeśli wciąż jest cię daleko, czuje tę energetyczną bliskość. Jakby coś się szykowało, jakby wszystko się układało, choć jeszcze nie widać szczegółów. Anioły chcą, byś zaufał, bo to, co nadchodzi, nie jest powtórką, to ewolucja. Ta osoba chce wrócić, tak, ale nie z tymi samymi zachowaniami z przeszłości. Chce wrócić jako ktoś lepszy.
To znaczy zostawić za sobą stare sposoby relacji, oparte na strachu, niepewności, potrzebie. Wie, że popełniła błędy, nie tylko wobec ciebie, ale i wobec siebie. Teraz dostrzega, że ignorowanie własnej wartości przyciąga dokładnie to, co najbardziej rani. Ale teraz wybór jest inny. Wybrać siebie to wybrać wzrost. Wybrać was dwoje to przestać uciekać od samej siebie. To ponowne połączenie nie będzie przypominać żadnego z przeszłych doświadczeń, bo teraz jest więcej świadomości. Jest prawdziwa wola. Jest uznanie, że czas rozłąki służył czemuś znacznie większemu niż tylko tęsknocie. Służył przebudzeniu. Służył uzdrowieniu ran, które były otwarte latami. Służył wzmocnieniu tego, co wcześniej było kruche. Jeśli w którymkolwiek momencie wasza miłość była niezrównoważona, teraz ta równowaga zaczyna się kształtować. Uczucia, które kiedyś wydawały się chaotyczne, teraz się porządkują. To, co było impulsem, zmienia się w świadomy wybór. I wybór jest jasny. Chcę być z tobą. Ale anioły jasno mówią, to spotkanie nie przyspiesza się. Dojdzie do niego, gdy oboje będziecie bardziej pełni. Dlatego teraz skup się na sobie, na wzmocnieniu, na docenieniu siebie, na utrzymaniu wiary, bo choć tego nie widzisz, tam po drugiej stronie ktoś robi to samo. Czas, gdy patrzy się na niego z bliska, wydaje się karą. Zastanawiasz się, czy ta osoba naprawdę o tobie myśli, czy to, co czuła, było prawdziwe, czy jest szansa na ponowne spotkanie, czy to tylko fantazja. Ale anioły chcą pokazać coś innego. Czas tu służy przemianie. Nie karze, przygotowuje. Coś niewidzialnego się rozwija i jest prawdziwe. Ta osoba zaczyna dostrzegać jasno to, co wcześniej negowała. Powoli przyjmuje, że jesteś inna niż wszystko, co znała, że twój sposób oddawania się, troszczenia, obecności nie był zwyczajny. I więcej, to właśnie było potrzebne, choć wtedy nie potrafiła sobie z tym poradzić. Mogła się oddalić, zachować chłód, a nawet zranić, nie ze złości, lecz z niedojrzałości, bo gdy dorasta się otoczonym toksycznymi lub pustymi relacjami, prawdziwa troska budzi strach. Ale teraz świadomość puka do drzwi. Czuję twoją nieobecność inaczej. To już nie tylko tęsknota, to rozpoznanie. Tęsknota z zrozumieniem. Może czekała za długo, może nawet obiecała sobie, że nie będzie czekać. A mimo to coś w środku powstrzymuje przed całkowitym odejściem. To nie słabość, to więź. Więź, której anioły nie chcą, byś odrzucił jak coś zwyczajnego.
Ale też nie chcą, byś zapomniał o sobie podczas tego oczekiwania, bo podczas gdy ta osoba oczyszcza się wewnętrznie, ty też masz swoją rolę. Twoją rolą nie jest bierne czekanie. Twoją rolą jest rozwijać się razem. Traktować siebie jako priorytet. To kontynuacja dbania o siebie z taką samą miłością, jaką chciałbyś dawać. I to nie chodzi o oddalanie się, ale o wzmacnianie siebie. Anioły obserwują, gdy wstajesz z łóżka, nawet z ciężkim sercem, gdy wybierasz zrobić coś dla siebie, gdy decydujesz się nie błagać o odpowiedzi, a mimo to utrzymujesz otwarte serce. Te małe wybory otwierają ścieżki, których jeszcze nie widzisz, dostrajają częstotliwości, przygotowują was na prawdziwe spotkanie, a nie kolejne rozczarowanie podszyte miłością. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej dusz mogło otrzymać codzienne błogosławieństwa oraz słowo pokoju i duchowego ukojenia. Napisz w komentarzach: akceptuję tę wiadomość od aniołów, aby wzmocnić energię prośby. Niech boski pokój otuli twoją istotę, przynosząc spokój, miłość i jasność. Pamiętaj, że jesteś kochany bezwarunkowo i zawsze chroniony przez anioły. Amen.